Witajcie, z tej strony Bork. Właśnie gramy jako Damien. Czekajcie, bo tam jest jakaś kula. Tam jest kula, tam jest kula. Patrzcie, ktoś właśnie mi to chyba zabrał. O, właśnie to! O, właśnie to. Hejter tam leci. Ma to 1102, a więc ciśniemy. Dobra. O. A! Trochę dziwne to było. Ale ciśniemy, ciśniemy nadal. Jak zawsze ciśniemy, bo to jest, tak się nazywa to słowo, ciśniemy. Okej, hejter tutaj jest, co to za słaba. <gasps> O, o! To jest szlak! Szlak dla nas. Widzowie, mam 22 subskrybentów. Patrzcie. On zaraz zamknie mnie. Hehe. Trafiłem w szlak i już wyszedłem. Szlak. Będzie się odnowił wynik. Jako Damien. Okej. Patrzcie! Chcę go pokonać. Ale patrzcie, on się... Okej. Mamy go! Mamy go! Patrzcie, nie wyjdzie już. Nie wyjdzie już. Otoczyliśmy go. Jakoś. Jakoś otoczyliśmy go. Wow, wow, wow. Uch. Co? Co on odwala, ciekawe, co on odwala? Dalej, bo ja trafię w ten szlak. Patrzcie, on trafił w szlak teraz. Dobra, rozwalaj się, rozwalaj się. Rozwalaj się. O, patrzcie, trafił właśnie w szlak. Teraz ja jestem królem i tyle mam właśnie. Patrzcie, jakim jestem trochę grubym. No patrzcie, on mi zabrał jedną kulkę. Ale to akurat nie ważne. O, patrzcie, mamy już. Widzicie, o co tu mi chodzi? Jest same kulki. To otoczyliśmy węża króla, zamieniliśmy się w węża króla, ponieważ dostałem tak dużo, że już nawet nie uwierzycie, jak dużo. Tyle dużo. Ej, patrzcie, Natalie nie chce tego zabrać, a więc ciśniemy, bo bierzemy. Patrzcie, mam 2000 już. W 2 minuty mam 2000.
Okej, patrzcie, on akurat <laughs> nie umie się zakręcać. O, patrzcie, mamy gościa, jakiegoś playera. Może to był jakiś player. Okej, nie zabieraj mi kulek. O, jeszcze więcej muszę tracić, niestety. Ale dobra, uda nam się, uda nam się. O, Big Boss, Big Boss. Myślałem, że to jest Big Dog, ponieważ jest Big Dog teraz. A nie Big Boss. Kiedyś był Big Boss. Patrzcie, otaczamy stary masę i to bierzemy. O tak! No dobra. Ale wiecie co? W My Talking Tom jest taka gra Space Trails. I właśnie to są właśnie węże. Mój najlepszy wynik to jakieś 38 tysięcy. Dobra. O, tu jest jakiś brąz. O nie! Dobra. Wyglądam jak jakiś Titan. Napiszcie w komentarzu, jak wygląda w ogóle Titan. Starannie otaczam. Ten player właśnie w tym drugi. Nie rozwalaj się teraz. Co? Alamajo, ale dlaczego mi to zrobiłeś, Alamajo? No, z tego będzie się dopiero rozwali, bo ja chcę niego łeb. No właśnie, ja chciałem go rozwalić, tak starannie go otaczałem, a ten właśnie chciał tą całą masę z niego, dlatego tak się kręci. Nie wiem, dlaczego wszyscy, którzy mają mocą, idą do mnie tylko. Nie mogą do kogoś innego większego. O, patrzcie, ja bym chciał go tak starannie otoczyć. Tego Red Runnera. Pokie. Bam! 4200 jakoś dostałem. Dziwne to było. Dobra, muszę rozwalić Alisona. Dobra, Kenkler. Kenkler, mamy 1358. Ciśniemy dalej. Alison ma już 1000. Czekaj, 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 nie, nie mogę tam iść. Czekaj, czekaj. Jeszcze Adurej. No dobra, nie. Czekaj. Czekaj, jeszcze to. Czekaj.
Mam 1598, ciśniemy dalej. Mamy tu masę. O ja Dybol? To jest Dybol? To jest Dybol? Jest kasar. O właśnie, tak ma być. Tak jest najłatwiej rozwalić węża. O, tak, tutaj ciśniemy. Ciśniemy. Dobra, otoczymy samych siebie. O, tak, kasbon, kasbon. O ja, ten rozwalił. Okej, prawie chciał zakręcić, ale mi się akurat nie udało. Okej. Co i co on robi? Myślałem, że chce wyjść i mnie rozwalić. O, ale ja się przestraszyłem normalnie. Co? O fuj! Fuj, Leo, nie chcę cię widzieć. Nie chcę cię widzieć. Się te ośmiornice tam przy mnie łażą, te Cthulhu tamte, bo te ośmiornice się nazywają jakoś Cthulhu. Nie wiem, czy on mnie otacza jakieś... Nie. O, już się przestraszyłem trochę. Dobra, akurat ten tom akurat jest do niczego, ale fajna, fajna ta skórka. Tom. O, Retro Runner! Elo, Retro Runner, tu jest jakaś rakieta. Patrzcie, rakieta tu jest. O właśnie, otaczam ją. Okej, otoczyliśmy. Mamy już 614. Mam już tom 13 z owadów. Następny, czyli tom 14, to będzie wielka czerwona tarczówka, a to nie będzie wielki owad. Już się bałem, że to wielki owad, ale nie. Patrzcie, ja zamykam. Ja zamykam to miejsce. Patrzcie, takie coś właśnie w tym filmie zrobię większe. I patrzcie, tak będę się akurat kręcił, kiedy będę jeszcze większy. Akurat będę miał do 10, od 10 tysięcy do ileś tam dużo tysięcy. To właśnie tak będę się kręcił, bo wtedy będę... O nie, przepotężny. Właśnie tutaj jedna ośmiornica się przy mnie kręciła. Okej, bracelet otaczamy, bo ma 1000. Jest to gruba. A tu mój wąż, dlaczego przy nim krążycie? A najbardziej te ośmiornice przy mnie tak krążą, kiedy jestem największy. Po prostu one straszą mnie. Wiecie, dlaczego powiedziałem o nie? Cthulhu spotkałem. No właśnie, tego śnieżnego węża tutaj otaczajmy.
O ja nie, nie, nie. O właśnie. Też, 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 otaczamy. Też. Udało się. O, patrzcie, co on zrobił. <laughs> Jak on to zrobił normalnie, przecież on nie dotknął mnie. Kegil, na serio? Serio, jeszcze jego obok. I niedługo stworzę swoją właśnie aplikację wężową. O wężach. Taka sama właśnie będzie, jak Snake. Ja to może będą Snake. I patrzcie, to podwójnie zabiera. Jeszcze więcej. Ja się z nim słyszę. Patrz. O nie no, Asul, odejdź od mnie. Odejdź ode mnie. Asul, fuj. Teraz ciało ten nie jest aż tak złe, bo ma kolce. Nie chcę już widzieć. Idę stąd, idę stąd, fuj. Do wymiotowania właśnie ten wąż. Okej, idziemy teraz tam, tam, tam. Właśnie tam. O nie, 10 minut i miałem zrobić 5000. Kill. Właśnie, ten co mi ukradł tą masę. To go właśnie zamykam. Ten co mi ukradł masę, to właśnie go zamykam. Zamknąłem. Już był zamknięty dawno. Ten, który mi zabrał masę. Akurat to jest z epoki lodowcowej ten. Właśnie ten jakiś mamut. O, patrzcie, no ten mi zabrał to. Ale dobra, tęczowy zdobyłem. O nie! <laughs> Masa! O ja, masa z tej ośmiornicy, ale pokonałem na szczęście tą ośmiornicę. Tu jakiś kuń jest. Patrzcie! <laughs> Jaki noob! O, patrzcie, to zabieram. Mam już 8768. Ciśniemy dalej. Dałem sobie masę. Powiedziałem 8, 8, 8, 8. To tym akurat się nie zajmujemy. Zajmujemy się nowym wynikiem. Już kończę to. Dobra. Jak ja tak szybko dostaję. Aż do 50 tysięcy mogę się to odradzać. No nie. Okej, otaczamy go. Otaczamy go. Okej, dobra. Dalej, dalej, dalej. O, szybciej, szybciej. O, nie udało się. Jednak się nie udało. To jest jakiś śnieżny leopard, po prostu tak się nazywa ta skórka, śnieżny leopard. Z wydarzenia no, jakichś zamrożonych kieł. Okej, właśnie jestem taki duży.
Właśnie od prawie 10 tysięcy jestem taki granatowy, ale ktoś tu będzie na komputerze, będzie myślał, że on po prostu będzie musiał przybliżyć komputer, a akurat się rozwali. No, tak to jest. Widać moje ciało, jakbym był taki ten. Może kiedy patrzycie jako należąco, albo jakoś na siedząco, jesteście wyżsi, to wtedy tak patrzycie, jakby to było po prostu tak dziwne po prostu, no. Tak nie wiem. Ekstra kolorowe, tak to nazwę. Tak, ja ten nie chcę akurat podawać. Piknik. Znowu on, widziałem dzisiaj go. Nie widzę tam piknika, rzadko spotykany. Ale doktor to już w ogóle. No właśnie, kiedy Goj Goj będzie, akurat wczoraj nie było go. Dzisiaj też go nie ma. Piknik jest drugim. Akurat chyba mam go zamkniętego. Bo ja zapomniałem, czy ja go zamykałem. O nie no, wyszedł jednak. Czyli nie jest zamknięty. Karolyn, Karolyn. Nie, nie udało się. Jak piknik ode mnie ucieka. Co? Kupi wąż. Zabrał mi to, co gadałem. O, właśnie ten biały leopard tam się tutaj mam już 10. O, jest Goj Goj jednak. Miał kiedyś tą skórkę. I zrobiłem właśnie nowy wynik jako Anki. I w jednym filmie miałem 100 tysięcy. O ja, zaraz Popik mi się chyba odezwie. Uuu. Patrz, jak jestem gruby już. Jakbym miał 100 tysięcy. Co tu się odwala normalnie? Jak ja jestem siwak gruby. Kiedyś na wydarzeniu testowałem Bao Bao. Ale Bao Bao to jest tam nie do niczego jest. Tylko 10 tysięcy można zrobić jako Bao Bao. Ale oglądaliście film moje pierwsze 8 tysięcy. Teraz mam film. Moje pierwsze, ostatni ten film. Moje pierwsze.
100 tysięcy, 114 tysięcy. Właśnie mamy 11 tysięcy. A więc super dużo nam brakuje. A jeszcze 9 tysięcy brakuje nam do 20 tysięcy jeszcze. Ale to i tak jest takie super, ponieważ jak będziemy mieli dużo kulek, musimy zbierać najwięcej kulek, to akurat wtedy będzie nowy wynik. Akurat widać to jakbym był kiedy. No patrzcie. Teraz tutaj w moim ciele to właśnie to czerwone wygląda jakby ten, to było takie słońce, jak zachód słońca to wygląda. Tym razem, patrzcie, jak zachód słońca. Jak zachód słońca normalnie. O, patrzcie, mamy. Od numeru 12 tysięcy, raczej od tego już numeru, nie dostajemy właśnie już kulek ciała. O nie. Jeśli się mogę sobie otoczyć, to ja akurat przejdę do niego. Super jest to, że to nie jest tak jak Paper.io, bo można w Paper.io 2 zrobić sobie takiego modhacka. Wtedy będziemy mogli przejść przez siebie, nawet no jakiś typek będzie mógł przejść nawet przez nas możliwe. Za pierwszym razem można ten... O ja, jakie piękne oczka. Pierwszą mapę, bo ja Paper.io 3D kiedyś miałem i właśnie dwa razy wygrałem. Dostałem nowe światy. No, a w Paper.io 2 nigdy. Ponieważ w Paper.io 2 kiedy... Bo w Paper.io 2 można też zrobić jakiegoś hakera. I kiedy będzie tak dużo razy wychodzić na granicę, to po prostu może się rozwalić, albo po prostu ten. Albo po prostu Wyjść za granicę, ponieważ tak się zdarza w kilku filmach. Mam już 13 216, okej, już mam więcej. 18 minut gram. Nie wiem, czy ja zdążę, ponieważ do 3, do 4 godzin to już akurat nie będę filmował. Czy mamy 16:05? Czyli ja chyba będę filmował aż do 20, co nie? Filmowałem kiedyś o 18, więc do 2 godzin tylko i będę przestał filmować. Ale obym zdążył tylko, no bo ten, mogę nie zdążyć. Dobra, to jest lepsze, akurat go otaczamy. Jakiś chomik to jest. Wydarzenie jakiegoś wyścigu. Patrzcie, wszyscy mnie się przestraszą. Mogą się przestraszyć. O właśnie, Leslie się rozwalił. No się przestraszył, jaki ja jestem gruby. Mam 14 tysięcy, aby chce rozwalić. Bo Aba jest druga. O, patrzcie, ona chyba sprintuje. Jak ja to zrobiłem? Dwóch jednocześnie rozwaliłem, ale widzieliście to? Naprawdę dwóch jednocześnie rozwaliłem. To jest trzeci raz, kiedy rozwalam dwóch jednocześnie wężów. To jest mój najlepszy wynik na dzisiaj w Snake.io. Dzisiaj testowałem Leon i zrobiłem tylko 5000. Chyba jeszcze 800. Jakie mam piękne skrzydełka czerwone takie, ładne. Fajne. Jestem takim demonem. Jestem bratem Angeli, ponieważ no patrzcie, mam skórkę o nazwie Angela. Jej historia to jest mój brat Damien, to jest tak zgubiony. A to właśnie jest Damien. Skórka Damien. Otaczam samego siebie. Patrzcie! Patrzcie! Dlaczego jestem taki krótki teraz? Skracam się. Widzicie to? Jestem taki krótki teraz. Dlaczego ty tak się kręcisz i wiercisz? Może ty sprintujesz, to nie? Ty wężu. O, patrzcie, rozwalił się ten. Tak ma być. 16 021 minut. Ale to jest. Ale to jest.
O tak, dużo kulek. O, masa od Travelera tutaj. Ej, moje skrzydła lecą poza ziemię. O, teraz akurat nie jestem taki krótki, to jest głowa jakiegoś Among Usa, więc sobie ją weźmiemy. Jak długo to się robi normalnie, ten największy wynik, bo ja chyba nigdy nie wyprzedzę mojego, no właśnie, patrzcie, ja nie rosłem teraz. Mojego, no właśnie, najlepszego wyniku chyba nigdy nie wyprzedzę, ale nadejdzie ten dzień, w którym zrobię aż milion. No nie wiem, nigdy tak nie używałem tej skórki, nigdy nie patrzyłem, jak on wysuwa. O, widzę to. A, troll! Naprawdę on! Oby tu nie było żadnego Cthulhu, czy coś miał. O właśnie, jest Snakezilla. Ale muszę rozwalić 450 Snakezilli. Tych skórek właśnie. To jakiś Sliver Gore był. Okej, Snakezilla niedługo się rozwali, ponieważ ma masę. O, patrzcie, chcę to zabrać. O, patrzcie. Dziesiąty to jest Madeliene. Ma tylko 156. Jechać na 126, no dobra. Jakiś słabiak. Ciekawe, co się stanie, jak będę miał 200 tysięcy. To jest proste, aby jak wyprzedzić mój wynik. Bardzo proste do zrobienia, ponieważ wystarczyłoby mi tylko, no właśnie, nie uwierzycie. 70 tysięcy! To jest łatwe do zrobienia w ogóle. Wystarczy to zrobić i już. Ale to jest takie trudne. Więc to nie jest łatwe. To łatwe czy trudne w końcu? Nie wiem, no jak napiszecie mi w komentarzu łatwe czy trudne, no to ja chyba wam odpowiem trudne. Naprawdę to jest trudne, to nie jest łatwe.